Śmierć Ozzy'ego Osbourne'a, legendarnego wokalisty zespołu Black Sabbath, to wydarzenie, które poruszyło serca milionów fanów na całym świecie. dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku w swoim domu w Buckinghamshire artysta odszedł w wieku siedemdziesięciu sześciu lat. Zaledwie trzy tygodnie wcześniej dał pożegnalny koncert zatytułowany Back to the Beginning, podczas którego wielbiciele mieli okazję oddać hołd jego niepowtarzalnemu dorobkowi muzycznemu. Ostatnie chwile Osbourne'a były otoczone miłością bliskich, co zaznaczyła jego rodzina w oficjalnym oświadczeniu. Nie tylko jego muzyka, ale również podejście do tematu śmierci zawsze wyróżniało Osbourne'a. W autobiografii wydanej w dwa tysiące dziewiątym roku zatytułowanej Ja, Ozzy, artysta bez cienia obaw odnosił się do własnego pogrzebu. Wyraził pragnienie, by jego ciało spoczęło w pięknym ogrodzie z dziką jabłonią, mogącą stać się świadkiem wielu radosnych chwil kolejnych pokoleń. Niech dzieciaki robią ze mnie wino i chleją na umór, pisał z humorem, ujawniając tym samym swoje niekonwencjonalne spojrzenie na życie po śmierci. Z informacji przekazanych przez tabloidy, w szczególności relacji The Sun, wynika, że obecnie trwają rozmowy na temat dwóch wyjątkowych ceremonii upamiętniających Osbourne'a, które mają się odbyć w Birmingham. Jedna z nich ma być dużym wydarzeniem, w którym udział wezmą fani oraz przyjaciele, natomiast druga, skromniejsza, będzie zarezerwowana wyłącznie dla najbliższej rodziny artysty. Jak dotąd nie ujawniono daty żadnej z tych uroczystości. W kontekście swego pogrzebu Ozzy Osbourne był osobą niezwykle zorganizowaną i precyzyjną. Już w dwa tysiące szesnastym roku w rozmowie z portalem N M E jasno dał do zrozumienia, jakie mają być jego muzyczne preferencje na ostatniej drodze. Zdecydowanie nie chcę mojego cholernego albumu z największymi hitami. Nigdy, przenigdy tego nie puszczam. Cholernie się tego wstydzę. I zdecydowanie nie chcę wesołej piosenki, twierdził. Zamiast własnych utworów, Osbourne z rozczulającą szczerością przyznał, że chciałby usłyszeć In My Life zespołu The Beatles, co tylko podkreśla jego złożoną osobowość oraz zamiłowanie do klasyki. Życie Osbourne'a to pasjonująca opowieść o przygodach, triumfach oraz osobistych zmaganiach. Jego odejście może zamknąć pewien rozdział w historii rocka, ale jego muzyka oraz unikalna osobowość na zawsze pozostaną w sercach jego fanów.